To kolejny odcinek, znaczy kolejny. Pika. Jedynka. Więc tak. Biorę myszkę. Zaczynam. I gramy. Oj, to się łączy dzisiaj. Dobrze, bierzemy nową grę. Ja to też muszę zabrać, okej, jestem. Już. Dobrze, jestem.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara drugiego, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii! Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Aha, no czyli po prostu jesteśmy takim kimś i musimy dostarczyć list. Jak na razie.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć.
A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bulitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
Tak jestem.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Jeszcze poprawię kamerkę. Chociaż nie wiem, czy to jest z drugiej, bo nagrywam inną kamerką. A w komputerze też mam kamerkę, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale poprawię sobie tą. Dobra.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Nie, to sobie chyba kamerkę przestawię. To nie wiem, jak nie będzie słyszeć teraz, ale... Tak. Pasuje kamerko, ale na mnie się patrzy. Dobra, to tu. Tu jest, no, ale tu, tu. No. O, tu mi będzie lepiej, dobra. Nie.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi.
Oj.
Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Ja nie mogę, nie wiem, jak to wyjdzie, ale dobra.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
No to... O, o matko. Słuch mi pęka, jak ja to czasami słyszę.
A to lol, dlaczego się tak zacięło? Ha, ha, ha. LOL, no ej, lol, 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 lol. Wiem, tu sobie czegoś pozbierajmy. Jest jakiś kociołek. Ale tu jest, jest bariera. Ty. Tu jak się wy... No.